Witam serdecznie. Kolejna rekomendacja produktu. Tym razem będzie to spódnica, moja długa maxi, która nam bardzo ładnie wysmukla sylwetkę, jest z wysokim stanem. Do stylizacji użyłam naszej bluzki z szelką. Tu jest taka opcja bardziej, wystylizowałam to w opcji bardziej takiej wieczorowej, bardziej eleganckiej. Gdybym założyła do tego szpilki, mogłabym iść też oczywiście na jakąś imprezę okolicznościową. Teraz opowiem trochę o tej spódnicy. Spódnica jest uszyta z dzianiny mm, wiskozowej, która bardzo ładnie pracuje, fajnie się nosi, z dzianiną się kompletnie nic nie dzieje, ale jest fajna i elastyczna. E, posiada tylko dwie kieszenie po bokach. Tutaj u góry nie robiłam już niczego. Bardzo ładnie wygląda przez te białe guziki połączona z jakąkolwiek białą bluzką. Jest uszyta w rozmiarach od S do rozmiaru L. Ja mam rozmiar L na sobie. Tak to wygląda z tyłu. Bardzo fajnie będzie wyglądała w stylizacjach takich bardzo casualowych, bardzo takich e, codziennych, czyli um, wszelkiego rodzaju naszych bluzkach, czy to będzie biała, ta z tą gumą pod szyją, czy ona będzie biała, czarna, woskowana, czy będzie w kratę. Będzie to wyglądało bardzo fajnie i zachęcam i polecam, bo um, bardzo ładnie się komponuje. Do wszelkiego rodzaju naszych krótkiej czy marynarki, czy fraka też będzie fajnie, tylko przy tym proponuję, przy fraku szarym proponuję całą bazę zrobić, um, wykorzystać do tego nasz top czarny. Całą bazę zrobić czarną i do tego zarzucamy szar-, szary frak i też jest bardzo fajna opcja. Ja specjalnie wybrałam tą bluzkę, ponieważ nie ukrywam, że ta bluzka maskuje mi troszeczkę, no, że w tym miejscu nie jestem najgładsza, naj, naj, najbardziej wystająca część ciała jest lekko ukryta. Teraz co jeszcze mogę powiedzieć o tej spódnicy mojej maxi, że bardzo też dobrze będzie wyglądała do białych, zwykłych, przerysowanych adidasów. Na co też zach-, do czego zachęcam. Um, taka stylizacja, taka bardzo sportowa, no niby elegancka, przełamana zwykłym adidasowatym butem. E, szczerze powiedziawszy, tak jak w moim przypadku, w moim wieku, ona mnie bardzo fajnie odmładza, ale nie robi ze mnie jakiejś takiej mm, przerysowanej stylizacji, czy osoby, która udaje młodszą niż jest. Nie, to jest taka tak zwana zabawa modą. Fajnie to wygląda, zachęcam i polecam. Będzie bardzo ładnie się zestawiała z naszymi kurtkami. Obojętnie, czy ta kurtka będzie z tafty, czy będzie z wełny, to jeszcze bardziej nam wysmukli tą partię ciała. Nie mówiąc o tym, że oczywiście z płaszczem będzie wyglądała zjawiskowo. Także polecam i zapraszam.